jedenasta trzydzieści zaczynamy kolację.
W komplecie.
To ten, jedziemy. Jesteśmy już w Czechach. Wysiedliśmy przed chwilą z pociągu, a teraz chillujemy sobie na trawce. E, bo tak, po prostu. Bo jest ładny widoczek. Czy tam jest pole golfowe? Tam jest pole golfowe.
No mówimy właśnie.
Max, ty się pytałeś o plan. Generalnie mam
Idziemy dalej.
Dupsko!
dwieście metrów.
Oczywiście przerwa już musiała być.
Tak.
Ej, o piątej było, o piątej trzydzieści poszliśmy spać, a jest godzina, która jest godzina?
I to kurwa pół godzina.
dwunasta trzydzieści.
Jest godzina dwunasta dwadzieścia siedem. Nie widzę.
I, i jak widać idziemy. <laughs> Żyjemy.
Żyjemy. Nie, nie wszyscy, chociaż tutaj nawet niektórzy zmartwychwstali.
Widzicie.
I Tyśka z tą skórką od banana.
Nagły atak spawacza miałaś po prostu.
No on tak, ja w ogóle, on to tak, tak idealnie.
Drzewo ma odbyt, no nie. Jak tylko widzisz odbyt, to musisz wsadzić palec.
Zapytaj Igora.
Igor, czy to prawda?
A co powiedziała?
Że jak tylko widzi odbyt, to musi wsadzić palec.
No czasami tak.
<laughs> O fuck.
To taka gra.
Idziemy tam na skocznię mamucią?
Tak.
Skocznię mamucią. Ile czasu nam to zajmie?
Szybko. dwadzieścia minut do pół godziny.
O, no to faktycznie szybko.
Serio?
Na górach jest napis to. O tu, ty, o. Wszystkim się spodobało.
On ma odbyt.
Trochę brudny. A to jest jeden.
Rozwrot to jest... Yy...
I kasę.
No, nie bez... Nie pamiętam jakie, ale to jest mięso.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
To są tanie dania.
Nie rozumiem nic z tego.
Jesteśmy w ogóle w restauracji, która jest y, hutą szkła i mają tu różne ciekawe eksponaty.
I przyszli sobie.
Tam jest piwo, gdzieś o tu. O.
Poczek, poczek zostanie.
A oni mają zamiar zejść z konie, bo wygląda na zamknięte.
Jezu. Ludzie stoją i się patrzą na nas. Eee, puste!
Ale emocje.
One, two, three, funky.
Zatrzymaliśmy się i sobie siedzimy. Miło jest. A później idziemy na skocznię.
Funky.
Numer trzy albo cztery.
To by się przydała ta puszka.
dziesięć minut zostało do y, spodu e, tej no, skoczni i stwierdziliśmy, że wracamy do sklepu, do miasta.
Bo jesteście kurwa leniwi.
No bo co jest ciekawego w jesteśmy leniwi, tak.
No, no nieważne jakie są powody, ale idziemy.
Dobra.
Już po zakupach wracamy na, na stację, znaczy pod stację w sumie, żeby poleżeć sobie na trawce i to tyle.
Mamy wino. Granat.
Znowu mijamy ziemniaka, czy skałę. Jeden.
Konrad uważa, że to jest ziemniak, my, że to jest skała.
Nasz mały Eden.
Kurwa ziemniak.
Zdania są podzielone.
To jest, y, jak ja to powiedziałam?
Eee,
Skała, która została ziemniakiem.
skała, która została ziemniakiem. Dokładnie. Ta, to jest jedyny prawidłowy werdykt.
Aaaa! Mam tureta! Hoj!
I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. You don't stop and look around once in a while, you could miss it.
Tak, cały czas był czerwony.
O, zaraz chwilowo znowu jakiś... Idziemy skrótem, który znalazł Dominik, jednocześnie pobije, bijąc telefon z Igorem.
Z Igorem. No, jednocześnie biją... A, pęknęła mu szybka, pękła. Pęknęła, ja, nie, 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 nie.
Pękła mu szybka, jak przychodzili tym skrótem.
Tak.
I sprawdzamy ten skrót, bo Kądziu, mimo tego, że był tu więcej razy, to nigdy nie szedł.
Nie, to
Wiem, ale on to tak trzęsie, że...
No tylko tak na faza, kurwa, jak się pierdolę.
Igor, cebula ci... O, już przestała.
Cebula ci o.
O, porastała.
Cebula ci, o, która godzina?
Ale to jest bardzo czeskie, nie?
Republika w Macedonie.
Macedonia.
Dobra, ja wam poczytam po czesku.
To co Macedon?
Makedonie.
Krewne wino owocnym napierdolnięciem.
Masła.
Asrum.
A sru, kurwa!
Dowozce as... Tran... Bima.
Bima.
Wine of the Republic of Macedonia. Fyrom.
Firom.
Wyrobiono poro...
Abschuje Sirsnany Anhalt Sulf. O, to po, to po niemiecku już.
Anhalt to po niemiecku. Halt.
Witamy na stacji Szklarska...
Harrachov.
Cięcie! Cięcie! Jesteśmy na stacji Harrachov w Czechach i obecnie czekamy na pociąg, który zabierze nas z powrotem do Szklarskiej Poręby Górnej.
Jedzie! Jedzie, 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 jedzie!
O właśnie, już jedzie pociąg, którym zamierzamy się udać do apartamentu.
Jedzie. Dokładnie.
A później zamierzamy odwalić najgrubsze ognisko, jaka ta wioska widziała. W sensie nie ta, bo ta wioska już widziała wystarczająco dużo, ale idziemy do Szklarskiej.
No. Jedziemy do Szklarskiej.
Szanowni Państwo, znajdujemy się już w Szklarskiej Porębie. Wyszliśmy przed chwilą z pociągu z Harrachowa, która ta miejscowość znajduje się w Czechach.
Tak, teraz jesteśmy w Polsce.
Byliśmy pod skocznią narciarską, bo na skocznię nie daliśmy rady wejść. Dzisiaj kontynuujemy pijacką naszą przygodę. Dzisiaj w ogóle organizujemy ognisko, także będzie grubo.
No, przychodzą znajomi jeszcze jacyś inni.
No, możliwe, bo jeszcze nie wiadomo.
Prawdopodobnie, no.
No, ale zobaczymy.
No, zobaczymy.
Także na chwilę udajemy się do apartamentu, żeby się ogarnąć, żeby się umalować na, bi- na bibę i w ogóle impreza będzie przy kościele, także będziemy i tak musieli uważać. Ale dla chcącego nic trudnego może nam dadzą inną szansę.
Boski melanż pod kościołem. Jeszcze raz.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w około pięćdziesięciu metrach od kościoła.
Puszczy, Puszczy <laughs> Bieszczadzkiej.
I się koedukujemy z kościołem.
Prawie.
Bieszczady to nie te góry.
Puszczy, Puszczy, Puszczy
Karkonoskiej.
Pusty.
Karkonoskiej.
Puszczy. To dobra puszka.
Siedzimy przy ognisku, także yy, w sumie odezwiemy się rano, bo teraz to już taka zamuła kurwa nas złapała, że aż boli.
No. Być może jeszcze później, ale...
Chyba że jeszcze jak wrócimy, to poprawimy.
No, bez...
Może.
no, posiedzimy jeszcze.
Wódkę!
Ale nie pół, bo ja nie dam
Znowu
Wódkę, wódkę!
rady.
zobaczymy wschód słońca.
Iga, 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 masz pół, bo
Próbujemy imprezę.
Znowu zobaczymy wschód słońca.
ja nie dam rady.
Ja czekam na ten
Po raz
Widzę, że Iga
truskawkowy cydr.
trzeci w tym tygodniu.
załapała Sex in the Szklarska Poręba.
Tak, jeszcze tydzień jest, to jeszcze trwa.
No.
Bo Sex in the Komenda się przeobraziło w Sex in the Szklarska
Oto po raz trzeci zobaczymy wschód słońca. Do zobaczenia niebawem.
Czemu nie?
Ej!
Herbata stygnie, zapada
Oj!
Pada mrok, a pod
mrok, a pod
Chodziliśmy na tą
biurkiem ciągle.
piórem ciągle. Jakim piórkiem?
górę, nie?
Uwaga.
Dobra.
Obowiązek obowiązkiem jest, piosenka musi posiadać tekst.
O, nie? Wiesz, buty zaszurowane w żadne białe.
A może zmienić zasady gry.
Zmienić zasady gry.
Chcesz usłyszeć słowa, to sam je sobie wymyśl. Nabij diabła chmurę śmierci weź. Pomoże ci, o, słowa zmienią się, gdy śpiewasz je sam.
O, o, o! Wnet twe myśli w słowa zmienią się.